Johann Otto Hoch urodził się w Strasburgu w Niemczech w 1860 roku. Jego ojciec i dwaj bracia byli pastorami w Strasburgu, a Johann kształcił się na ministra, ale porzucił ten pomysł i przybył do Stanów Zjednoczonych. Pod nazwiskiem John Schmidt Hoch poślubił kobietę w średnim wieku o imieniu Caroline Streicher w Filadelfii 20 października 1904 roku, ale 11 dni później zniknął, a 9 listopada zameldował się w hotelu pani Kate Browers 674 East 63rd Street w Chicago. 16 listopada udał się do Chicago City Bank, aby spotkać się z panem Weil, właścicielem pustego domku przy 6225 Union Avenue, który Hoch chciał wynająć. Przedstawiając się jako osoba zajmująca odpowiedzialne stanowisko w Armour and Company, udało mu się zdobyć domek, w którym, jak twierdził, zamierzał zamieszkać wraz z żoną. 3 grudnia opublikował ogłoszenie w Chicago Abendpost, niemieckiej gazecie, które brzmiało następująco. Matrymonialny Niemiec, własny dom, pragnie poznać wdowę bez dzieci. Cel? Małżeństwo. Adres M422 Abendpost. Mary Walker, ciężko pracująca kobieta w wieku 46 lat, która rozwiodła się ze swoim pierwszym mężem i prowadziła mały sklep ze słodyczami przy ulicy Willow 12, zobaczyła to ogłoszenie i poprosiła swoją siostrę, panią Bertę Zon, o przygotowanie i przesłanie listu o następującej treści. Szanowny panie, w odpowiedzi na pańskie ogłoszenie niniejszym informuję, że jestem samotną kobietą. Mam 46 lat i prowadzę niewielki biznes, a także posiadam kilkaset dolarów. Jeśli twoje ogłoszenie jest poważne, mówię ci, że będę. Można mnie zobaczyć na Willow Street 12. Mary Walker. W odpowiedzi na list Hoch zadzwonił do sklepu ze słodyczami 6 grudnia, a podczas dłuższej rozmowy, która nastąpiła później, oświadczył pani Walker, że jego żona nie żyje od 2 lat, że posiada 8000 dolarów, domek, który wynajmował od Weila i kilka wolnych działek w sąsiedztwie tego domku.
Twierdził również, że jego ojciec, który mieszkał w Niemczech, miał 81 lat i że kiedy starzec umrze, odziedziczy 15 tysięcy dolarów. Wkrótce para zgodziła się, że są sobie przeznaczeni, a Hoch stał się stałym gościem w sklepie przez następne 4 dni, po upływie których para zdecydowała się natychmiast pobrać. W związku z tym przeprowadzono ceremonię zaślubin. Panna młoda sprzedała swój sklep za 75 dolarów, które przekazała Hochowi wraz z całymi swoimi oszczędnościami wynoszącymi 350 dolarów, których, jak twierdził, potrzebował, aby przygotować swój dom do zamieszkania. Pani Walker Hoch miała owdowiałą siostrę o imieniu Fisher, którą Hoch poznał wkrótce po zawarciu małżeństwa i o której dowiedział się, że miała 893 dolary zdeponowane w banku oszczędnościowym. Tydzień po ślubie pani Walker Hoch ciężko zachorowała, a 20 grudnia wezwano doktora Johna Rees. Kobieta skarżyła się na rozdzierające bóle w okolicy brzucha, bardzo wymiotowała i miała mrowienie w kończynach, które opisywała jako podobne do robaków pełzających po jej ciele. Lekarz zdiagnozował zapalenie nerek i zapalenie pęcherza moczowego. Hoch posłał po siostrę chorej, panią Fisher, która często pomagała w domu. Wysłała ona swoje zdjęcie do chorej siostry, które Hoch otrzymał i napisał list potwierdzający jego otrzymanie, w którym stwierdził, że zamierza zatrzymać zdjęcie i nosić je na piersi. Wkrótce potem odprowadził panią Fisher z izby chorych do samochodu, a po drodze powiedział jej, że gdyby spotkał ją 4 tygodnie wcześniej, ożeniłby się z nią. W końcu Hoch i pani Fisher okazali się tak zaprzyjaźnieni, że chora kobieta stała się zazdrosna. 12 stycznia 1905 roku pani Hoch zmarła, a doktor Rees stwierdził, że przyczyną zgonu było właśnie zapalenie nerek i pęcherza moczowego. Pani Fisher była w tym czasie w domu, a kilka chwil po śmierci Hoch zaproponował jej małżeństwo. Zaprotestowała, że propozycja była zbyt nagła, chociaż 3 dni po pogrzebie potajemnie pobrali się. Następnie Hoch zasugerował, aby miesiąc miodowy spędzić w Niemczech, przypominając swojej narzeczonej o celowości odwiedzenia jego starego i bogatego ojca, ale dodał, że zanim wyruszą w podróż, będzie potrzebował $1000, aby uporządkować swoje sprawy biznesowe w Chicago. Panna młoda zgłosiła się na ochotnika do pomocy. Pobrała z banku $750 i dostarczyła je Hochowi. Następnie udali się na ulicę Wells 372, gdzie panna młoda wynajęła mieszkanie.
W drzwiach spotkała ich pani Sauerbruch, która oświadczyła ukradkiem, że pani Zon, siostra, która przygotowała list wysłany przez panią Walker do Hocha w odpowiedzi na jego ogłoszenie, znajduje się na tyłach domu i potępia Hocha jako mordercę i oszusta. Bigamista stał się bardzo poruszony i poprosił, aby zostawiono go samego w salonie, podczas gdy dwie kobiety udały się na tyły domu, aby uspokoić panią Zon. Kobiety wróciły po kilku chwilach, ale Hoch zniknął. Ten ruch przekonał ostatnią panią Hoch, że podejrzenia jej siostry były uzasadnione, a inspektor policji George Shippey został o tym powiadomiony. Ciało pani Walker Hoch zostało ekshumowane i przeprowadzono sekcję zwłok, w wyniku której odkryto 7,6 ziarenek arsenu w żołądku i 1% ziarenek w wątrobie. Ponieważ nie było arszeniku w żadnym z leków przepisanych przez doktora Reesa, ani w płynie do balsamowania, władze nabrały przekonania, biorąc pod uwagę zachowanie Hocha, że to on podał truciznę. Jego zdjęcie zostało opublikowane w gazetach, a sprawie nadano wielki rozgłos. 30 stycznia 1905 roku pani Catherine Kimmerly, która prowadziła pensjonat przy 546 West 47th Street w Nowym Jorku, powiadomiła policję, że zatrzymał się u niej mężczyzna podający się za Henry'ego Bartelsa, ale którego zachowanie i wygląd odpowiadały zachowaniu Hocha. 20 minut po wejściu do domu zgłosił się na ochotnika do pomocy w kuchni przy obieraniu ziemniaków, a następnego dnia zaproponował małżeństwo, ale kobieta przestraszyła się jego żarliwych oświadczyn. Mężczyzna został zatrzymany, a po przyznaniu się, że jest Hochem, twierdził, że przybrał nazwisko Bartels z powodu kłopotów ze swoją szwagierką dotyczących własności. Podczas przeszukania znaleziono w jego posiadaniu wieczne pióro, ale w uchwycie nie było długopisu. Bliższa inspekcja ujawniła fakt, że zbiornik zawierał 58 ziaren sproszkowanej substancji, która według więźnia była proszkiem do zębów. Ale gdy poinformowano go, że substancja zostanie poddana analizie, odpowiedział: cóż, to bezużyteczne. To arszenik, który kupiłem z zamiarem popełnienia samobójstwa. Upierał się, że nie miał arszeniku w Chicago i podał lokalizację apteki w Nowym Jorku, gdzie kupił pióro i arszenik. Policja odwiedziła sklep i stwierdziła, że wieczne pióra nie były tam sprzedawane, a arszenik nie został sprzedany Hochowi.
Do czasu powrotu więźnia do Chicago inspektor Shippey dowiedział się o następujących kobietach, które były wśród ofiar Hocha. Pani Marta Steinbucher wyszła za mąż za Hocha w 1895 roku i zmarła 4 miesiące później. Kiedy ta kobieta umierała, oświadczyła, że została otruta, ale uważano, że majaczyła. Hoch sprzedał swój majątek za 4000 dolarów i zniknął. Mary Rankin poślubiła Hocha w listopadzie 1895 roku w Chicago, a on zniknął z jej pieniędzmi następnego dnia. Martha Herzfield poślubiła go w kwietniu 1896 roku, a 4 miesiące później Hoch zniknął z jej pieniędzmi w wysokości 600 dolarów. Mary Hoch poślubiła swojego imiennika w sierpniu 1896 roku w Wheeling i wkrótce potem zmarła. Barbara Brossard poślubiła go 22 września 1896 roku w San Francisco, po 3 dniach zalotów. Kobieta była wdową mieszkającą przy Langon Street 108. Hoch poślubił ją pod nazwiskiem Schmidt i zniknął 2 dni później z jej pieniędzmi w wysokości 1465 dolarów. Ponieważ były to oszczędności życia pani Brossard, strata tak ją dotknęła, że wkrótce potem zmarła. Następnie Hoch zajął mieszkanie przy ulicy Turk 30 w tym samym mieście i natychmiast próbował zdobyć przychylność właścicielki, pani Tannert. Po kilku godzinach znajomości zaproponował małżeństwo, ale kobieta odrzuciła ofertę i Hoch opuścił San Francisco. Clara Bartel poślubiła Hocha w listopadzie 1896 roku w Cincinnati w stanie Ohio i zmarła 3 miesiące później. Julia Dawes poślubiła tego mężczyznę w styczniu 1897 roku w Hamilton w stanie Ohio, a w dniu ślubu Hoch zniknął z jej pieniędzmi w wysokości 700 dolarów. W kwietniu 1898 roku został aresztowany w Chicago za sprzedaż mebli obciążonych hipoteką i został wysłany do domu poprawczego na 2 lata. Po wyjściu na wolność ponownie rozpoczął działalność w następujący sposób. Ożenił się z Anną Gorke w listopadzie 1901 roku i natychmiast ją porzucił.
Pani Mary Becker poślubiła Hocha 8 kwietnia 1902 roku w St. Louis i zmarła w 1903 roku. Pani Anna Hendrickson poślubiła go 2 stycznia 1904 roku w Chicago, a 18 dni później oblubieniec zniknął z jej pieniędzmi w kwocie $500. Ożenił się z Leną Hoch w czerwcu 1904 roku w Milwaukee, a ona zmarła 3 tygodnie później, pozostawiając Hochowi $1500. Potem przyszły małżeństwa z Caroline Streicher w Filadelfii oraz właśnie panią Walker i jej siostrą panią Fisher w Chicago. Oprócz tej listy miał jeszcze jedną żonę w Niemczech. Po powrocie do Chicago z Nowego Jorku Hoch był długo przesłuchiwany przez inspektora Shippey'ego, a następnie 5 jego byłych żon zostało wpuszczonych do pokoju w celu identyfikacji więźnia. Kiedy zobaczyły Hocha, urzędnicy musieli włożyć wiele wysiłku, aby je uciszyć, ponieważ wspólnie wyrażały swoją opinię o więźniu w bardzo energicznych słowach. 23 lutego ława przysięgłych koronera wydała werdykt oskarżający Hocha o zamordowanie pani Walker poprzez otrucie arszenikiem. Sprawa została następnie skierowana do ławy przysięgłych, gdzie Hoch został oskarżony, a 5 maja 1905 roku stanął przed sądem. Podczas procesu inspektor Shippey zeznał, że Hoch przyznał mu, że nie kochał żadnej ze swoich żon, a kiedy się o nie starał, wspominał, że preferował kobiety w średnim wieku, ponieważ łatwiej było oddzielić je od pieniędzy niż młodsze kobiety. 19 maja Hoch został uznany winnym, a 3 czerwca wyznaczono datę jego egzekucji na 23 czerwca. Hoch odwołał się do gubernatora, który odmówił interwencji. W dniu wyznaczonym na egzekucję panna Cora Wilson, która prowadziła sklep kuśnierski przy 66 Wabash Avenue w Chicago, przybyła na ratunek, wpłacając wystarczającą ilość pieniędzy, aby umożliwić odwołanie się do Sądu Najwyższego, a gubernator zgodził się na odroczenie egzekucji. Panna Wilson twierdziła, że nigdy nie widziała Hocha, ale chciała, aby miał on wszelkie możliwości udowodnienia swojej niewinności.
Po rozpatrzeniu sprawy Sąd Najwyższy podtrzymał decyzję sądu niższej instancji, a egzekucja została wyznaczona na 25 sierpnia 1905 roku. 24 sierpnia uzyskał on kolejną dzierżawę życia do październikowej sesji Sądu Najwyższego, ale 16 grudnia sąd ten ponownie odmówił ingerencji i egzekucja miała miejsce 23 lutego 1906 roku.